Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Origins, to jest chyba odcinek już 131. W tym odcinku wykończymy sobie już, mam nadzieję, w pełni tą część pól trzcin, to jest Nom Aru. Tak się w miarę wdzięcznie nazywa, tutaj zakończyliśmy sobie eksplorację tych wszystkich lokacji. Powiedzmy sobie opcjonalnych i teraz idziemy tutaj wykonać zadanie poboczne, które znajduje się w komnacie imion. My tam już byliśmy, to sobie wyczyściliśmy, to był ten fort jeden jedyny. W sumie mogłem go sobie odpuścić, ponieważ mogłem przewidzieć, że to będzie zadanie jakieś do wykonania, ale ze względu na ekscytację nową lokacją po prostu tego nie zrobię. Tutaj mamy skorpiony jeszcze. Ja sobie bardzo chętnie upoluję. Posłużą za nowe ulepszenia. Zdecydowanie lepiej atakować od frontu niż od boku, bo jednak mogą być dość wytrzymałe. Ale proszę bardzo, mamy okruchy gwiazdy, które zdobyliśmy. I nawet sensownie sobie uzupełniliśmy te strzały. Mogło być trochę lepiej, ale nie ma co narzekać. Nie widzę dostępnego wytworzenia nowego elementu. Mówi się trudno. I póki co uciekamy po prostu dalej. Jeszcze trochę tych strzał powpadało. A sami zbliżamy się już do lokacji właściwej. Teraz też również przepraszam was za ewentualne hałasy, ale dzisiaj sąsiad mieszkający pode mną od godziny 10 wierci. Teraz jest godzina 14, korzystam więc z chwili spokoju, że nic nie słyszę pode mną, nic nie drży, ale może się zdarzyć tak, że te nagrania będą no dzisiaj jakościowo niestety odstawały. I no chociaż tyle, że nie z mojej winy. Po prostu mam czas, żeby nagrać te dwa odcinki dla was dzisiaj do godziny 16:30 mniej więcej.
The Lodge of Names. The scrolls and the dead will be here.
A teraz jest 14:15. Wy sobie te odcinki zobaczycie dzisiaj w godzinach około wieczornych na YouTubie. Mam nadzieję, że będziecie z nich zadowoleni. Ponieważ słuchajcie, wam powiem wprost, ja nie nagrywam niczego na zapas. Codziennie po prostu siadam, godzina nagrywania i tego samego dnia widzicie efekty moich nagrań na YouTubie.
Dobra, a tymczasem jeden padł, ten największy, największy z tarczą. Mój znienawidzony przeciwnik. I to została jeszcze jedna duszyczka do pokonania. Ale to chyba już wszyscy są. Czyli takie mam wrażenie. Tu sobie uzupełnijmy jeszcze strzały, czemu nie? Myślę, że wypadałoby to zrobić. I tutaj byliśmy, tu chyba był nawet skarb jakiś do zgarnięcia, a tymczasem mamy tutaj parę rzeczy. Zbierajmy je. Jest poemat zebrany. Bajka. Ba tych, którzy podawali do światów czuwa, podczas gdy K oświetla im drogę i strzeże ich. Okej, czyli tu jeszcze egipskie wierzenia dotyczące bytu, istnienia, jeśli tak to można powiedzieć. Ale czy to jest w tym pomieszczeniu, czy może gdzieś w pobliżu? Wyjdźmy sobie. I gdzie są badania? Czyli to będzie w środku. I tutaj widać coś złotego, czego nie widziałem wcześniej. Jest interakcja. Co z tego wyczytałeś, Bayek?
Her name changed to Yenepu when she entered the afterlife. Would Anubis have decreed this? I could reattempt Het's ritual with her true name. He spoke of bread and incense.
I zobaczcie, tutaj mamy pieczywo do zebrania. Czyli powinniśmy się udać do piekarni, którą wyczyściliśmy sobie. A co z kadzidłem? Zobaczymy może mapkę. Lokacji kadzidła za bardzo nie widzę, ale może odkryjemy to po czasie. No zobaczmy. Ciekawe, czy będą... Okej, będą jednak nieustępliwi. O cóż, skoro oni tak, to my tak samo. Dobra, ty chyba do mnie strzelałeś. Więc kończy się teraz twoje dumakowanie w moim kierunku. I twoje tym bardziej. To niczego więcej już nie widzę do ubicia. A jednak, proszę, gdzie ty byłeś? I co mi takie obrażenia zadało? Absurdalnie ogromne. Nie mam pojęcia, ale... Czy to może kwestia łuku tego przeciwnika? Bardzo możliwe. Może to weszliśmy tutaj pod dziób statku.
Kurczę, i nas patrzono. To zawalczmy z nimi. Okej, tego trzeba ogniem. No dobra. Widać, że już nie będzie nam życia komplikować. Życzysz mi śmierci? Oj, jak nieuprzejmie z twojej strony.
Something odd's going on.
Nie, nie, po prostu nie. Okej, ładnie się hajcuje. Dobra, to była jakaś interakcja.
The ritual love for the rain ceremony. I need a few more.
Przydałoby się, ale skąd? Czyżby może z tych trucheł? Nie. Tak, lepiej. Nikt nie strzela, rzuca. O, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Ja że ciebie czekam, nie żeby co. Dobra, pójdźmy sobie może Senu. No jakie dostępna. A, bo jednak nie zdechł. To wszystko wyjaśnia. Kurczę, kolejni ich tutaj jest. 1000. Dobra, pójdźmy więc teraz z Senu. Czy to by coś wypaczy, czy niekoniecznie będzie w stanie? Ona chyba mi za bardzo nie pomoże, ale... Tu coś widzimy.
رأيني بيست خير نتشارو.
No weź go zagadnij Bayek, dzięki bardzo. Czyżby chodziło o to? Zdecydowanie tak. Teraz co z kadzidłem z kolei?
Puśćmy sobie skan. Może kadzidło też będzie gdzieś tu do zebrania. Się musiał ten zwój cofnąć. Do tego już za bardzo drogi nie pamiętam, szczerze mówiąc. Muszę sobie odczytać, co się dzieje z kadzidłem tutaj. I jak je zdobyć.
Irie. Hem anju.
Czy coś tu może w ekwipunku? Simut do Simuta. Modlitwa Amona. Kurczę, tutaj tak trochę to mi za bardzo nigdzie nie pasuje. Ale tutaj właśnie jakby kadzidło było też tu do zdobycia. Szukam jakiś poszlak złotego znacznika i tam coś jeszcze widzę.
Hiritamu.
Ale też może być na pieczywo niestety. Czym tego się obawiam. Jest i kadzidło, czyli jednak nie.
I must find a brazier for Het's spell.
Uff, całe szczęście. No i proszę, znowu to będzie przy pałacu Pani Miłosierdzia. Okej, to dość ważne miejsce. Tam prawdopodobnie spotkamy Nefertiti, ten w ogóle cały nom jest jej poświęcony. Czy to możliwe, żeby pozostałe grobowce też miały takie nomy dedykowane pod władców, którzy tam spoczywają? Bardzo możliwe. Mam nadzieję, że tego się dowiemy w odcinkach kolejnych. No to oczywiście gorąco zapraszam. A tymczasem Senu, spójrz mi tutaj, gdzie jest to palenisko rytualne. O, świetnie. Prawdopodobnie trzeba będzie się tam przebić, ale jest spora szansa, że to wszystko ładnie, fajnie pójdzie i zostaniemy niezauważeni. Co myślę, że byłoby naprawdę korzystne. Dobra, a tymczasem
I should not be seen in this area.
nas tu jeszcze nie było. W ogóle, w ogóle. Ale to będziemy chcieli sobie wszystko ładnie po prostu przeszukać, tak? Trzeba będzie ich wszystkich ładnie powybijać, poprzeszukiwać. I nie może być inaczej w tym momencie. Opuść konflikt. Słyszałeś, idź stąd. No, tak lepiej.
Nefer en Yenepu Benhena Renef. Ankh Yenepu Benhena Kaef.
Okej, uciekajmy stąd, póki jeszcze możemy. I ten prowadzi nas w tą stronę. To jest taka misja nieprzemyślana, ponieważ napotykamy tutaj wrogich strażników, a sami za czymś musimy podążać. Z jakąś kulką jestestwa. Tak to może nazwijmy. Skok wiary się udał i tu jest jakiś skorpion po drodze. Czy musimy obok niego przejść? Bardzo możliwe, że tak. Dobra. Przeszczepmy sobie jego skórę. To co tam innego ma skorpion. Biegniemy dalej. Okay, to nas prowadzi tutaj. Co to za dom? Co to za miejsce? Oj, Bayek, Bayek. Twoja wizja wspinaczki rozmija się z moimi oczekiwaniami.
Is that the Ren? It draws me after it.
Okej, to już było trochę lepsze. Dobra. I dom uczt mamy, tu już byliśmy. Okej, to jedno zadanie poboczne, ale zobaczcie, ile miejsc do odkrycia. To chyba jakiś NPC był z tego, co kojarzę, ale być może się mylę. Szczerze mówiąc, nie pamiętam dokładnie. Okej, jest to trochę rozbudowane miejsce, ale idziemy jeszcze głębiej. To jest wszystko w obszarze tego jednego miejsca, domu uczt. Tylko że jakieś przejście kosmiczne, pomieszanie z
Umesni ujedi ank.
The Ren.
poplątaniem.
It fled into the servant of Anubis. I must release it.
Dobra, jest już wolne. I co teraz wyjdzie z tego?
You gave her peace. She was my sword for a millennia, but all are reunited when duty is done. And so shall it be for you.
Okej, ciekawa cutscenka to była. Dość tajemnicza. Mamy za to nowy łuk, szlak wędrowca. I mamy na sobie skorpiona przy okazji. Tak więc zajmijmy się nim. Jesteś za głośny, przyjacielu, niestety. A tymczasem możemy zająć się już zadaniem głównym Pani Miłosierdzia. Wypadałoby tu porozmawiać z kapłanami w świątyni, która znajduje się tutaj. Tego łuku nie będziemy raczej używać, on ma za małe obrażenia po prostu. I czy jest taki opłacalny? Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Natomiast ci wojownicy Anubisa, jak widzicie, to są mumie. Za spalenie jednej z tych mumii, jednego wojownika jest osiągnięcie piroman właśnie, które zdobyliśmy w odcinku poprzednim. A tymczasem, zanim to może pomówimy z kapłanami, to może zajmijmy się jednak wyczyszczeniem sobie tego pałacu. Bo w sumie czemu nie, więc spuśćmy sobie Senu. Kto mnie już wypatrzył? Skorpion mnie wypatrzył. Więc jest taki trochę zbyt słaby, żeby mi zagrozić.
Shit.
Ach, sam tylko się podpaliłem jeszcze.
Ah, they will attack on sight here.
Ale mamy tu już skarb wykryty. Drugi skarb, czyli to co najciekawsze, jest już znalezione. Zaś jeżeli chodzi o kapitana i dowódcę, nie, no tam nie będziemy iść, bez przesady. To ich znajdziemy, wybijając po prostu osoby tutaj zgromadzone. Dobra, jeden jest znaleziony. Czy będzie kombinacja? Ślicznie. Kurczę.
No lepiej bombami. Au. Włócznia na klatkę to nigdy nic przyjemnego. On to jeszcze przeżył? To ile ma punktów życia?
Where are you?
Nie, nie, tu nie pójdziemy. Pójdziemy sobie gdzie indziej. Tu jakby jakieś było wejście. Proszę bardzo, jest skarb. Jeden kryształ, to się zawsze przyda. Teraz możemy ci plecy zrobić. O, nie powiem, bardzo chętnie. Mamy legendarny łuk, czwartą plagę. Ale ponownie poziom jest zbyt niski, żeby to było w ogóle godne uwagi. A tymczasem kolejny skarb jest tu. Więc wespnijmy się trochę wyżej. I spróbujemy go sobie zdobyć. Mam nadzieję, że to pójdzie bezproblemowo, ale ta lokacja nie jest jakaś szczególnie kłopotliwa. Czy to był tron Nefertiti? No i zobaczcie, ciekawy zabieg, tutaj nie możemy się przedostać. Przez jakąś aurę. Okej, czemu nie? Skoro tak, to nie mam nic przeciwko. Pójdziemy sobie inaczej. Ciekawe, co tutaj w ogóle się znajduje po tej stronie. Okej, to było za wysoko. Ale już wiemy, że skarb jest od frontu. I gdyby tu jakoś znaleźć jeszcze dowódcę, to to mielibyśmy wykończone. W sumie nie powinno być takie skomplikowane, ale trzeba będzie się tym ładnie i odpowiednio zająć. Tak, tak, witamy.
I should be cautious around here.
Czyli zaatakał nas szybciej niż podejrzewałem go o to. No, panowie, spokojnie. Bajeka wystarczy dla was wszystkich do zabicia. Oczywiście was, bo ja tu umierać nie zamierzam.
Bayek, za późno się schowałeś. Ten nas jeszcze zauważył i paru innych. Tak więc czemu by się nimi nie zająć? Okej. Tu gdzieś jest ten skarb kolejny. Nad nami troszeczkę będzie. Ale gdzie jest dowódca? To mnie tak no dość mocno ciekawi. Czy zdążymy plecy zrobić? Zdążymy. On się chyba obrócił. No to więc... A tam ktoś jeszcze jest. Nawet dwóch. Może będzie kombinacja. Oczywiście, że tak. Jest to dostępne. Ale Bayek z tego wniosków nie wyciągnął. Okej, ślicznie. I teraz gdzie jest dowódca? Dowódca, gdzie jesteś? Tam jest. Dobra, idziemy po niego. Jak go tylko wyeliminujemy, idziemy do kapłanów. Tak, od razu, od razu. Ups. Trochę to zepsuliśmy. Ale to nic. Lokacja ukończona, 2250 punktów przytulone. Idziemy do kapłanów. Może jeszcze zobaczymy samą Nefertiti. Czemu nie? Dobrze. Puśćmy sobie skan Animusa na początek. Co tutaj jest? Jakieś skarby. Są kapłani. Pomówmy z nimi.
Something was stolen from the Pharaoh. I would return it.
You do not belong here. Your flesh is unclean, drenched in blood and consuming grief. You cannot make Nefertiti whole.
I must try.
Then plunge deep into the holy waters.
Okej, rytuał oczyszczenia. Gdzie to nas prowadzi? Do kolejnego miejsca, gdzie już byliśmy.
Ale jak najbardziej tam wrócimy sobie, to zobaczmy, jak stoimy z tymi kawałkami gwiazdy.
Shemeni Nesu.
Wyposażenie 16, dużo nie brakuje już. Tam widać kolejnego skorpiona. Może będzie bardziej szczodry i da trochę więcej niż dwa kawałki, ale może być z tym duży. Wydaje się taki trochę chyba większy. Chociaż czy na pewno? Nie, to wydaje się być jednak normalny skorpion, tylko że z perspektywy tak wygląda. Taki typowy przeciętny skorpion. Do ubicia. Kolejnego, że tam widzimy w oddali. Zestrzelimy go sobie za moment. Dobra, po tobie już. I są tu jacyś strażnicy. Zróbmy im plecy może i kombinację, jak się uda. Udało się. Okej, tu jest jakieś święte źródło, czyli o co tu chodzi?
سمعة شعر
A zobacz, tu mieliśmy do odczytania tą deskę jedną. Okej, interakcję wykonajmy. I to tyle?
همسة هر أو يس جهاز
To co w tym ci powinienem wykonać? Okej, musimy się wrócić i pomówić z kapłanami.
إليه جيم أنجو.
No, tutaj jakiś kapłan mógłby na nas poczekać w tym miejscu, bo jest takie trochę bezsensowne cofanie się teraz według mnie, no ale dobrze, no. Jeżeli tak trzeba, to niech będzie. Idziemy niemalże 800 metrów, żeby umyć twarz i wrócić do kapłanów. W sumie nie no. Brzmi legitnie. Tutaj szczerze mówiąc nie bardzo widzę sensu, żeby to źródło było tak oddalone od świątyni. Bo zobaczcie, żadnego przeciwnika tam nie ma. Jest tam jedna znajdźka, owszem, ale to można dać równie dobrze gdzieś na tym terenie świątyni.
Choćby tutaj to można było umieścić. Byłoby krócej. To jest takie, no według mnie niepotrzebne wydłużanie czasu rozszerzenia, czasu gry.
This area is off limits.
Piotresse. Shem'asamsu.
Ja w tym nie widzę niczego rozsądnego ze strony twórców. Niestety, no ale ja tak jestem tylko streamerem, youtuberem, a nie mądrą głową w Ubisoftie.
Eni sejedi.
Dobrze, gdzie są kapłani?
Bene before city.
No tu jest jeden.
Heresiya شديد.
Tu jest kolejny. To pomówmy z nim.
This relic, it was stolen from Nefertiti.
You cannot bring that to the temple, not when the offerings are sour. They will offend Hathor.
What is soured?
The libations must be pure. In water, you see your own face, but in wine, the heart of its garden.
Okej, musimy znowu gdzieś się przejść w tym układzie i słuchajcie, moi drodzy, pójdziemy sobie te dzbany zniszczyć w kolejnym odcinku. Ja wam za uwagę bardzo dziękuję, widzimy się za sekundkę. Ja dla was do zobaczenia, pa pa.